Siemano, mamy rano! A rano, kurwa, rano! Godzina 12, jakie rano! Wracam z Gorzowa Wielkopolskiego, byłem w agencji załatwić sprawy formalne i od razu odstawiłem próbki do stacji chemiczno-rolniczej, aby zbadali, zrobili analizę, to co pobierałem. Zobaczymy, co tam piszczy. Porównam sobie, bo mam jedno pole, co pobierałem, mam robione 2 lata temu próbki, będzie takie ala porównanie, było dawane tam już wapno. No i zobaczymy, co to, czy się poprawiło coś, czy jest lepiej, czy jest gorzej, no nie wiadomo. Na polu rośnie, czyli podejrzewam, że jest lepiej. I teraz trzeba zobaczyć, czy zamawiać wapno, czy nie zamawiać wapna. No przy okazji byłem w agrobiznesie. Fu, tak, dobrze, w agrobiznesie firmie, no pomyliło mi się z wiadomościami agrobiznes. Także kupiłem środki na agres za to, no i na robala Calypso, bo u nas na miejscu nie było, że przy okazji byłem, brat zadzwonił, akurat jeszcze byłem w Gorzowie, to się udało to kupić. No i fajnie wszystko wyszło, sprawy załatwione, środki akurat wzięte. I co jeszcze mogę powiedzieć? No i nic, i lecimy. Lecimy do myśli Boża. Szoko musi się przebrać, bo odwalony jak stróż w Boże Ciało. No. I lecimy z tematem. I ogień na tłoki. Jak to się mówi, niezniszczalna maszyna, 1.9 130 koni, 6 biegów. Nie ma, że boli, musisz. Piąteczka i idziemy. Dobra. Trochę wolniej, bo jak to się mówi, ja nie jestem kotem, 9 żyć nie mam, mam jedno życie, trzeba uważać. Wy też na drodze nie szalejcie. Tak jak tam pod którymś filmem było, fajnie ktoś komentarz napisał, Szoko zapierdala audiolo, ograniczenie do 40, a ja jadę 70. No zdarza się, każdemu się zdarza, no. Także dzisiaj kolejny vlog z dnia Szoka. No i co? No i zachęcam do oglądania tego odcinka. Myślę, że coś ciekawego dzisiaj będzie. No, także bądźcie ze mną i wytrwajcie do końca tego odcinka. Na razie. No, a tak może coś słucham w aucie, słucham wszystko. Każdy rodzaj muzyki, się tego nie wstydzę, słucham disco polo, pop, nawet rap, techno, wszystko. Co w ucho wpadnie i się podoba, wpadnie, nie wyleci drugim, to słucham i to nie ma reguły. I tak samo przy czym się bawię. Przy każdej muzyce po prostu musi być odpowiednia. A jeżeli się dziabnie trochę alkoholu, to każda jest odpowiednia. Trzeba trochę być rozrywkowym człowiekiem i wszystko będzie pasować. Ty jesteś gwiazda.
No, w ostatnim vlogu mówiłem, że Audi to taki, te Audi A3 to jest taka, no jak to się mówi, służbowy samochód polowy, a zobaczcie, jak daje radę. No, na koniec świata by dojechał, do Japonii nim by jeszcze zajechał. No, także wszędzie mnie dowiezie i co najważniejsze, ta Audica nigdy mi nigdzie nie stanęła, czego nie mogę powiedzieć o tej nowszej furce. O, jakie kobitki stały, widzieliście? No, jakby ktoś chciał, to na starej trójce jest od wyboru do koloru. Le? Jak to można brać, zatrzymać się na takim czymś w ogóle? Ja nie rozumiem, o Jezu. O. A <laughs> fungicydy nawet by nie pomogły na odkażenie. <laughs> No, także Audiolo jest spoko, fajny samochodzik. Co do samochodu, tam dużo osób też się pytało mnie. Jak najbardziej polecam. Tylko teraz motyw, jak znaleźć auto, no 19-letnie, niezajechane. Wszystkie są zajechane, tylko trzeba znaleźć po prostu dobrze wyremontowane. O, w ten sposób się odniosę, bo 20-letnie, 18-letnie samochody nie ma, że one mają 190 tysięcy. Dzisiaj 190 tysięcy, 200 tysięcy ma auto dwuletnie, panowie. <laughs> I nie ma, że Niemiec tylko do kościoła jeździł albo po chleb do sklepu. Nie, nie, nie. Jeżeli ktoś kupuje taką markę samochodu jak Volkswagen, Volkswagen, Audi, Skoda, to są takie marki, no dość wysoko postanowione, Mercedes, to tak jak z Niemiec kupujecie samochód, czy nawet z Polski, to ludzie nie kupują takiego samochodu, żeby robić nim rocznie 10 tysięcy, tylko 100 tysięcy, bo ten samochód musi zarobić na siebie i jeszcze na właściciela. Także te wszystkie aukcje, to jak ja się patrzę, to po prostu, no nie patrzcie na to. Po prostu, jeżeli jedziecie kupić samochód, to po prostu musicie mieć trochę rozumu, a najlepiej weźcie sobie jakiegoś znajomego, który ma pojęcie o samochodach i nie patrzcie na przebieg, bo auto może mieć 700 tysięcy przebiegu i będzie w lepszym stanie, naprawdę będzie w lepszym stanie, bo będzie miało wyremontowany silnik. Jeżeli ktoś to zrobił dobrze, to będzie to chodziło, niż samochód, który ma 400 tysięcy i jest zajechany i go kupujecie od razu, ładujecie w niego dyszkę na starcie, także porobicie skrzynię, silnik i innego typu podzespoły mechaniczne albo elektryczne, także no tu nie ma reguły i tak trochę dzisiaj sobie pogadam luźno, taki luźny vlog, co mi przyjdzie na głowę, to na ślinę, co ślina na język przyniesie, to będę gadał dzisiaj. Nie wiem, czy dobrze, czy niedobrze. Nie wiem, nagrywam to nagrywam, nie? No. Na razie.
No, jak widzicie, <clears throat> wskoczyłem w ubrania robocze już. Wróciłem z tego Gorzowa, dojechałem cały i zdrowy jestem, będę nagrywał dalej vlogi, nic mi się nie stało. A zobaczcie, co się dzieje z pogodą. No jakaś nawiedzona jest. Sprzęt stoi, czeka, no ale nie ma warunków do wykonania zabiegu. Wieje jak w, no piździach w Kieleckim, jak to się mówi. Bynajmniej u nas tak się mawia. Brat rano, jak mnie nie było, zrobił jeden zabieg, jeden baniak wypryskał 30 hektarów pszenica, a mianowicie coś idzie. Idzie Olympus plus Menara i do tego idzie setka Modusa i na robaczka. Jak wieczorem jedziemy, to dajemy na robaka. Czemu wieczorem tylko na robaka? No bo jeszcze rzepaki kwitną, no jest zabronione, jest oblot pszczół, dlatego nie wolno dawać na robaka. No, pumcia stoi sobie. Tam dużo osób się pytało, co z akumulatorem. Akumulator został zamówiony, czekamy aż przyjdzie. Na razie jak jeździ codziennie zapala, chodzi. No, na żniwa na pewno będzie wymieniony. Na żniwa. Jeżeli przyjdzie od razu, będzie wymieniony i zrobię odcinek z tego. No i tak to wygląda wszystko. Także to tyle w temacie. No i co? Czekamy na lepszą pogodę, żeby nagrać odcinek. I pytanie do was. <clears throat> Chcecie odcinek z bratem, z oprysków? To go namówię. 2,5 tysiąca, 3000 łapek pod moim filmem. Bijemy rekord w łapkach w moim filmie. I ciągnę go za uszy tak o i nagrywamy vloga. Co wy na to? Robimy czy nie robimy? To już od was zależy. Jeżeli będzie 3000 łapek pod filmem, to robimy vloga z bratem. Dobra, 2000 łapek. I będzie film z bratem. Spróbuję go namówić. Tak? Dobra. A jeszcze przy okazji, tutaj jak jestem, nagrywam, dużo się osób pyta, czemu takim bykiem ciągamy taką małą beczkę. No, jak wiecie, Ursus jest rozebrany, jest przeprowadzany remont, dlatego nim ciągamy. A dlaczego takim dużym? A zaraz zapytacie się, bo John Deere pryska, a czerwony case stoi. No stoi ze względu na to, że czerwony case ogólnie całą jesień pryska, sieje, uprawia jeszcze nawet i po prostu on bardzo dużo godzin robi. Ma najwięcej godzin z naszych traktorów w gospodarstwie, dlatego go oszczędzamy. Tam już też mamy łyse opłyse. No jeszcze nie łyse, opony jeszcze są w tym czerwonym case'ie. No i oszczędzamy go. Tutaj mamy niespełna 3000 godzin, dlatego ciągam nim. Gdyby Ursus był sprawny, no jak widzieliście, był niesprawny, nie nadawał się do jazdy, olej cały wyleciał, chłodnica dziurawa, trzeba to wszystko porobić, przód od razu trzeba było zrobić, dlatego na razie Ursus stoi.
I ciągam tą pumą. Także już wam trochę to wyjaśniłem, dlaczego tak, a nie tak. No i musicie uzbroić się w cierpliwość, bo dużo zapytań jest o film z czerwonym case'em, że mało go jest nagrywane. No ogólnie nim zazwyczaj jeździ praktycznie tylko brat. No i będzie jakiś film, na pewno zrobię film z nim, jak to się mówi, opinia użytkownika po 10 latach przepracowanych, bo jest u nas już 10 lat. W 2008 roku w sierpniu przyjechał do nas i do dzisiaj jest, mamy 19 rok, no czyli już ponad 10 lat minęło, jak ta maszyna u nas jest, ten czas szybko leci, za szybko wam powiem. No i będzie vlog, także bądźcie cierpliwi. I to tyle w temacie. A jeszcze dużo osób się pytało, co my tutaj trzymamy. Że grochówkę tak ktoś się śmiał. <laughs> Nie jest grochówka, to jest wojskowa cysterka. Ona tutaj stoi praktycznie cały czas pusta. Jest tylko dorywczo. Nawet nie lejemy tu paliwa. Rzadko kiedy. Nawet możecie zobaczyć sobie, jest puściutka. I to tyle w temacie. A ja idę zrobić sobie ujęcie z góry, żeby mieć ładną fotkę. No, zobaczcie, jakiego mam drona. No, jestem na zbiorniku. Zrobiłem sobie zdjęcie do miniaturki, jako miniaturkę, żeby do filmu dołączyć. No tak, to dla śmiechu. Szoko ma drona. Jak dobrze lata, jak mówicie? Będzie dobrze, co? A tutaj co mamy? Mamy żarłaczka małego. Czeka do żniw. No, w niedługim czasie będzie vlog z przygotowania kombajnu, vlog, a nawet vlogi będą, no bo troszkę mam muszę przejrzeć cały kombajn. Ogólnie w tamtym roku awarii nie było żadnej. O dziwo ten kombajn ogólnie jest bardzo mało awaryjny. Bardzo mało awarii miał. Ma 1700 godzin i ogólnie no zadowoleni z niego jesteśmy, ale jest minus taki, że no ma bardzo mały przerób. No, na gospodarstwo 150 hektarów jak najbardziej można polecić taką Activę, 220 koni, 5 wytrząsaczy.
No i będzie ogólnie vlog z oględzin kombajnu. Wypowiem się na temat tego kombajnu tak szerzej, co było, jakie awarie były, jak on się sprawował u nas, dlaczego ten akurat model i dlaczego Massey, a nie New Holland John Deere. To wszystko wam powiem, a tak taka lekka zapowiedź. Będzie vlog, także bądźcie cierpliwi, a na pewno się doczekacie. Bądźcie na bieżąco, będzie co oglądać, będzie się działo, będą częściej vlogi, na razie są vlogi codziennie. Na pewno to się nie utrzyma, że będzie non-stop codziennie, no bo wiadomo, są też inne sprawy, są wyjazdy, rozjazdy, praca, no nie zawsze będę mógł wstawić vloga. No zobaczymy, co czas przyniesie, dlatego na razie zapowiadam wam, daję wam takiego smaczka i czekajcie. Teraz kolejne ujęcie z dnia. Będziemy kosić tutaj w koło taty domu. Wykoszę mu tą trawę. Kosiarka Husqvarna 343R. Ona już ma dobre chyba z 15 lat. 10 lat na pewno ma ta kosa. Jak na razie, jak widzicie, już swoje zrobiła u nas. Dość dużo obkaszała 3 hektary praktycznie krzaków non stop. No, hop. Którym jedziemy traktorem pierwszym?
Nie wiem.
No, zielonym czy czarnym?
Czarnym. Czarnym.
Co?
Zielonym.
No to decyduj się.
Albo
Dobra, dawaj, do którego pójdziemy, tym pojedziemy, tak?
zielonym.
No to musisz pokazać mi, bo ja nie wiem, którym jedziemy.
A ja lubię tego John Deere'a. Ja lubię John Deere'a. A ja lubię John Deere'a.
Co lubisz? Chodź.
Ja lubię John Deere'a.
Popowiedz widzom, co lubisz.
Nie wiem.
Który traktor lubisz najbardziej?
O tego.
A jak on się nazywa?
Green.
Green?
Tak, zielony.
<laughs> Zielony.
Tak.
A jak on się nazywa? Jaka to marka?
Nie wiem.
No jest Case i co to jest?
Zielony.
Mówiłeś przed chwilą.
John Deere.
Jak?
John Deere.
No to chodź, jedziemy John Deere'em.
Chodź, no dawaj, wchodź po schodkach, no co? Dawaj rękę. BHP jest zachowane. Chodź, szokalski mały. Szokiś, chcesz usiąść tutaj?
Tak. Zrób coś.
No to musisz się podsunąć.
Ciągle się.
O, dobra, wsiadaj. Uwaga, ręka.
Tak.
Jak, powiedz widzom, lubisz jeździć traktorem?
Tak, lubię.
Tak? To jak będziesz duży, to co, będziesz pomagał?
Tak.
I co będziesz robił? Jeździł kombajnem czy traktorem?
Traktorem. Traktorem.
A ja czym?
Kombajnem.
A ja kombajnem?
Tak.
O, kurczę, ale to będziemy mieli pomocnika, co?
Tak.
Czekaj, musimy powietrze napompować w opryskiwaczu, bo hamulce trzymają.
To.
Już ucieka. I co jeszcze powiesz widzom? Powiedz, żeby klikali łapki w górę. Powiedz, klikajcie łapki w górę.
Klikajcie łapki w górę.
O, super. A powiesz, subskrybujcie kanał?
Zakaroluj kamar.
<laughs>
Tak, bo nie mamy nic.
A co to mamy zapięte z tyłu?
Nie wiem, co to mamy tego pryskać.
Jaka przyczepa?
Taka pryskać.
Pryskać?
Tak.
Opryskiwacz.
Opryskiwać taki do jechania, do traktora.
A wiesz, że masz brudnego polika tutaj?
Tak.
30 tysięcy osób zobaczy, że Bartek ma brudnego polika.
Tak, właśnie.
<laughs> Tak właśnie. A gdzie jest twoja mama?
Mama w domu. Tam.
Tam jest przy samochodzie, zaraz będziesz jechał. Wstawimy jeszcze czarnego traktora.
Tak. Tak. Tu, on tu będzie za przodem.
No i dobra, mamy... A jak tańczysz?
Nie wiem co.
Jak tańczysz? No tany, tany, dawaj, szokiś. Nie. Siara, nie? No masz rację. Tata tylko niech siebie wariata robi, nie?
Tak.
Piona. A żółwia? Ekstra. I uśmiech. Którym teraz jedziemy?
Ten.
A co to jest?
Traktor.
No ale jaki?
Czarny.
A jak się nazywa?
Black.
Black. <laughs> A jaki? John Deere też?
Nie, to nie jest schowany.
John Deere schowany. A to co to jest?
Tak. Traktor.
No ale jaki? Jak on się nazywa?
Nie wiem.
Taki jak kot.
Kot.
Puma.
Kuma.
Nie kuma, Puma.
Kuma.
A jaka to marka jest? Na C.
Znaczy, tak, okej.
Case? To teraz jedziemy jakim?
Tym.
Czarnym?
Tak, czarny, bo jest, on jest.
No skakuj.
Nie wiem.
Misiu koala.
Ja będę proszę.
Ja będę...
A powiedz, który jest lepszy? Czarny czy zielony?
Zielony też jest lepszy, a ten też jest lepszy.
Zielony jest lepszy, ten też jest lepszy.
Tak, a ja tu usiądę sobie.
Dobra, ale ten chyba większy jest wygodniejszy, co?
Tak, wygodnie się.
Rączki zabrane?
Tak. Tak.
No to elegancko.
Tato za mnie, ale się też pasik.
Pasy trzeba, o, ty to wszystko wiesz, jak to trzeba robić, tak? Żeby bezpiecznie się jeździło.
Tak.
Łe, to ty będziesz jeździł z dziadkiem i wujkiem na żniwa, co?
<laughs>
No i palimy, tak? No i co? Jaki to jest traktor? Powiedz widzom.
Nie wiem.
Case. Głośno.
Case!
Jaki?
Czarny.
I który lepszy? Ten czy John Deere?
Ten.
Ten jest lepszy, nie?
Tak, chyba.
Co tam John Deere, nie?
Tak.
Case lepszy, nie?
Tak, case.
Pewnie, że lepszy.
Tak, lepszy.
No widzicie, widzowie, z młodym pokoleniem się nie wygra. One wie lepiej, co jest lepsze, nie?
Ten, tak.
Ten jest lepszy. A jaki kupujemy traktor? Case'a, New Hollanda czy John Deere'a?
Ten. Tego.
Takiego samego?
Tak.
Czerwonego?
To nie, nie mam czerwonego.
A jaki kolor?
Czarny.
Czarny, słyszeliście, ma być taki sam czarny. No, także no ciężko będzie kupić taki sam czarny.
Tak. Tego drugi raz trzeba kupić.
John Deere'a też chcesz kupić? Ty byś wszystko chciał kupić, nie? Ty chyba wszystkie traktory lubisz, co?
Tak, wszystkie.
Łe, to super. To a Ursusa lubisz? Tak? Tego żółtego?
Tak.
Lubisz nim jeździć, nie?
Tak, żółtego.
Widzicie, jaki chłopak swój chłop. Dogada się. Tak? A powiedz, ty do przedszkola chodzisz, tak?
Tak.
Co? Dobra, to robimy widzom papa, tak?
Tak.
Rób papa.
Pa, pa.
Klikajcie łapki w górę.
Klikacie góry, rączki.
Łapki w górę. Rączki.
Rączki w górę.
Rączki w górę. Mogą być i rączki.
Tak.
I co jeszcze? I zrób papa. Powiedz cześć, na razie.
Pa, pa. Cześć, na razie.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Na razie, cześć, do następnego vloga.